Siemanko, na samym starcie krótkie info, nagrody, które widzicie za mną, czyli nagrody za Fijako Kapa zostaną wysłane jutro. Wszystko razem mi się uda jutro wysłać, były moje komplikacje, ale już ogarnięte. Tak czy siak w dniu dzisiejszym pogadamy sobie na temat moich nowych inwestycji, gdyż jeżeli wiesz, a może jeszcze nie wiesz, to jeżeli nie wiesz, to obczaj kolejny film, zobacz, co się stało. Postanowiłem troszkę zmienić moją taktykę na inwestowanie i po prostu sprzedałem moją inwestycję za ponad dziesięć tysięcy złotych. W związku też z powyższym, no zrobił się nam budżet, nie mały budżet, żeby coś tutaj na rynku podziałać. W związku z powyższym postanowiłem właśnie pobawić się w takie oto i naklejki. Pozdrawiam Johna w tym momencie, który mi tutaj doradził, powiedział co i jak i tak dalej, i tak dalej. Jak możemy zobaczyć, szykuję zabawę, właściwie już rozkręcam powoli grubą imprezę z tymi oto i panami. Mamy tutaj HooXiego, Nicoodoza, JackZ oraz Yekindara. Zacznijmy sobie może z ostatniego. Yekindar wyleciał ogólnie z e, Outsiders, aka Virtus Pro. Możemy zobaczyć, że to już spowodowało pewne wzrosty tutaj na markecie z dniem dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego właśnie to maja. On po prostu został wyrzucony na ławkę, teraz najprawdopodobniej dzięki wielkie za wiadomość, nie teraz. Tak czy siak on po prostu czeka na transfer, w związku z powyższym jest szansa, że zostanie coś takiego ogłoszone, przez co on jeszcze może lecieć do góry, tak? Jeżeli go przytuli jakaś organizacja, to może polecieć do góry i na to szczerze powiedziawszy trochę liczę. Także to jest po pierwsze pan Yekindar. Druga kwestia to jest oczywiście pan Nicoodoz. Pan Nicoodoz jest to obecny zawodnik Copenhagen Flames, czyli duńska organizacja. Inwestuje zarówno w glittery, papiery, jak i to właśnie w holo. Możemy zobaczyć, że już no, nie narzekam, nie narzekam na te wzrosty, które tutaj mają miejsce, bo z czterdziestu groszy na, osiemdziesiąt, na złoty osiemdziesiąt nie wygląda to źle według mnie, ale jeszcze jest potencjał, że możemy się tutaj spodziewać czegoś jeszcze wyższego. Jak jeżeli sobie przejdziemy na H L T V, możemy zobaczyć, że Fnatic, czyli dość dobrze znana drużyna, nawet taka legendarna, możemy zobaczyć, że ma totalnie nieuzupełniony skład. Ma tylko KRIMZa, czyli ziomeczka, który tu jest przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent swojej kariery, Meziego, no i jeszcze trzech ziomków. I najprawdopodobniej jest duża szansa, że to właśnie ci duńscy zawodnicy będą tutaj się znajdowali. Jest to oczywiście pan Nicoodoz, o którym to mówiłem przed chwilą, oraz HooXi tak zwany, którego też tutaj już powoli zaczynam tutaj właśnie wykupywać, możemy zobaczyć. Póki co oni znajdują się w organizacji, jaką jest oczywiście Copenhagen Flames. Co jeszcze warto powiedzieć, to to, że zbliża się w turniej, jeżeli chodzi o Fnatic. Nie pamiętam, jak on się nazywał. O, jest! Pinnacle Cup, także tutaj będzie ananasowy turniej. I możemy zobaczyć, że tutaj jest Copenhagen Flames oczywiście, który jeszcze w swoim składzie niby ma HooXiego i Nicoodoza. No i jest duża szansa, że właśnie oni sobie stąd zrobią tu i sobie przejdą tutaj. To wygląda ciekawie, Fnatic jeszcze nie ma ogłoszonego składu, a w tym turnieju wystąpi, także do, tak jak możemy zobaczyć, ósmego czerwca, czyli no siódmego już na dziewięćdziesiąt dziewięć procent powinniśmy mieć info, kto na tym turnieju wystąpi. Także to dla mnie wygląda dość, dość korzystnie. Później mamy jeszcze jednego zawodnika, o którym nie powiedziałem ani słowa, a mianowicie JackZ. Co mogę tym zawodniku powiedzieć, to to, że jest Francuzem i to, że gra sobie obecnie dla organizacji G dwa, ale co jeszcze warto wiedzieć, to to, że jemu tak chyba średnio idzie, bym powiedział. W sensie nawet na pewno jemu średnio idzie, jeżeli sobie tutaj wejdziemy, no to obecne statystyki nie wyglądają dość dobrze, no jeżeli sobie zobaczymy na to, no to w ogóle, no zdarza się i tak w życiu. Także z tego co wiadomo, G dwa nie jest stosunkowo bardzo zadowolone z jego obecnej gry. Jeżeli sobie patrzymy na obecny skład G dwa, to wygląda on w ten sposób. Jest szansa, że ten pan po prostu tutaj zostanie podmieniony. Na kogo tutaj jeszcze można spekulować, aczkolwiek fakty są faktami, że najprawdopodobniej JackZ sobie stąd po prostu zniknie. Co za tym idzie, jest duża szansa, że w momencie, kiedy on sobie tutaj zniknie, będzie tutaj ruch związany właśnie z jego to naklejkami.
Na co oczywiście się szykuje. Już możemy zobaczyć, że już powoli jest to wychwytywane, powoli się tego gracze spodziewają, także tutaj z dwudziestu groszy już cena powydawała na dziewięćdziesiąt groszy, obecnie opada na około siedemdziesiąt sześćdziesiąt groszy, także wcale źle to nie wygląda. Ja sobie tutaj skupuję, przed chwilą jak to widzieliście, żebyście tutaj wszystko legitnie mieli pokazane. Tak wygląda na chwilę obecną moje tutaj wszelkie zamówienia. Oczywiście dalej pojemniki są sprzedawane, także jeżeli chciałbyś sobie taki przygarnąć w promocyjnej cenie, o, oczywiście od Fijako, no to masz taką możliwość. To są moje obecne inwestycje, jeżeli coś będzie zmieniało, to będę Was update'ował. Zapraszam do Discorda, bo tam daję oczywiście informacje. I co? Lecimy!